Szybka prognoza pogody na 26 oraz noc. Zapraszam serdecznie. A więc zaczynamy od piątku i od ciśnienia. Nadal w Polsce zachodniej to ciśnienie będzie najwyższe 1034 do 1036 hektopaskali. Polska północno-wschodnia z ciśnieniem 1028-1029 hektopaskali. Tu już pogoda będzie gorsza. Niestety od północnego zachodu, przepraszam, od północnego wschodu wędrować będą w kierunku południowo-zachodnim strefy zachmurzenia, które będą przynosić mgły i zamglenia. Szczególnie te mgły i zamglenia będą od województwa zachodniopomorskiego po województwa centralne. Lokalnie, szczególnie w Polsce wschodniej i południowo-wschodniej będą występowały no tutaj już problemy związane z opadami marznącymi. Te opady marznące lokalnie mogą być no tutaj dosyć niebezpieczne. Temperatury na południu nadal -2 do -4, podczas gdy w Polsce północnej już od 4 do 6 stopni Celsjusza, więc mamy bardzo duży rozdźwięk, jeśli chodzi o północ i o południe Polski. No i do tego mamy jeszcze porywy wiatru od 20 do 30 km na godzinę. Przechodzimy jeszcze do kierunku. Wiatr będzie wiał z północnego zachodu w kierunku południowo-wschodnim. Kolejna noc, a więc noc z piątku na sobotę, to już spadek ciśnienia, chociaż cały czas w Polsce południowo-zachodniej 1032-1034 hektopaskale, w Polsce północno-wschodniej ciśnienie niższe 1024-1025 hektopaskali. Mgły i zamglenia w Polsce północnej i centralnej od godzin porannych po godziny południowe w Polsce wschodniej. Bardzo trudne warunki na drogach w wielu miejscach kraju. Możliwe są opady marznące, które będą przyczyniały się do oblodzeń. Temperatury na południu -2 do -4 stopni Celsjusza, podczas gdy na północy będziemy mieli od 2 do 4, a nad Zatoką Gdańską nawet do 6 stopni Celsjusza i porywy wiatru od 10 do 30 km na godzinę. A więcej informacji znajdziecie na naszym kanale Łowcy Burz Paweł i Marta. Zapraszam.